Siema, jestem KacPer, witam w kolejnym odcinku na kanale KacPer. Dzisiaj sobie z Mateuszkiem oczywiście zagram w, uwaga, uwaga, Escape the Backrooms. Jest parę dni po tym, jak to nagraliśmy, więc nie pamiętam, co tam się działo, ale muszę to wreszcie zmontować, więc no. Więc zapraszam do odcinka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu, jak kurwa po prostu, jak przejść tą kurwa grę i tyle, o, no, tak napiszcie, będzie zajebiście, no. Więc widzimy się w odcinku, siema. No więc tutaj już mam ten, klikam start game i launching. No. Będzie się kurwa działo, bo pamiętam, że trudne to było. Te kurwa pieski pierdolone. Ale dobra, ale graliśmy tam chwilę potem, tylko nie mało zrobiliśmy, więc... Ale te pieski ukończyliśmy, więc... No.
No te pieski są frajerami.
Tylko... No, pierdolę, czekaj, w którą stronę to było? Trzeba było iść w lewo.
O!
Czytało czy...
Nasz ulubiony początek.
Czekaj, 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 gdzie ty jesteś? Stań tu na początku, gdzie byłeś. Bo musimy razem iść, żeby się nie zgubić.
No to w dupie, po prostu musimy...
W prawo idź, w prawo. Bo grałem dzisiaj na singlu, żeby sobie przypomnieć, jak to się gra. Gdzie ty idziesz? W lewo. Słyszałeś? Jak? No, kurwa. Dobra, sam to zrobię po prostu już.
Gdzie ty jesteś, śmieciu?
I mówię ci, ja to kurwa idę zrobić.
No karteczkę mam jakąś kolejną.
No. Czytaj na głos.
A, że ledera trzeba znaleźć, co nie?
To nie wiem, co ty pierdolisz, ale...
No, że trzeba znaleźć te części jakieś.
A no do drabiny, no. I od razu obok masz drabinę.
Tak?
No. A potem tam masz klucz. I z tego klucza... Jak to się kurwa zje? Przechodzisz ten. Ja się do tych warsztatów, do tego kurwa skin stealera dotarłem. Tylko chyba mi się wydaje, że to się za każdym razem inaczej kurwa łączy, znaczy inaczej respi, bo nie ma tego, gdzie to ostatnio było. Więc chuj.
Gdzie jest to frajerskie gówno?
Dobra, mała jest ta mapa, więc spokojnie, po prostu trzeba iść cały czas przy krawędzi, przy boku po prostu, aż znajdziesz.
Hmm?
O, że nie pójdę. W sumie. O, mam drabinę, dobra, jest git. No ty też, dobra, to złączamy ją, po prostu bierz i ty trochę, biorę ja trochę.
No też mam.
Tu masz jeszcze po prawo, to weź, ja tu jeszcze ten... No. A, dobra, jest git. Mam klucz i prowadź do drzwi.
Weź ten kurwa klucz.
Pamiętasz drogę do drzwi? Gdzie ty kurwa jesteś?
Tutaj. Tędy chyba, tędy.
Mi się wydaje, że bardziej w prawo to było. A no właśnie w prawo.
Tutaj. O! Zaraz, zaraz będą.
Dobra, dobra.
Mam.
No.
Tutaj pamiętaj, asekuracja, bo tam na końcu mamy przejście do huba. Więc teraz tego nie spaść. O i spadłem. No, teraz nie spaść? No i spadłem.
Coś?
No, no. Tu nic nie ma, więc chodź tu. Czekaj, to była latarka. Czy co? A, bo chuj.
Idzie po latarka.
Tu.
To zajebiście, że tylko jedno.
No, ale chuj, zaraz będzie kolejne, przecież to są te garaże. To wiesz, co tam będzie.
Jakie garaże? Nie pamiętam już.
No te garaże. Tu.
A te frajerskie gówno.
No. Ja sobie to dzisiaj sobie w to zagrałem, to pamiętam coś z tego.
Zacznij samo... Nie, zielony, niebieski, niebieski, żółty.
No, bez różnicy. No, niebieski. No. Chodź, do windy.
La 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 la. Ja chcę się cofnąć, stary.
O kurwa. Co? A.
Ale grzało już na tym.
I wiesz, co tu jest?
Mhm.
Skin Stealer. Nasz ulubiony zadowolony.
Pamiętam śmiecia. Opa, jest tam.
Ty idź w lewo, idź w lewo.
A nie, to ty.
No, idź w lewo. Ja idę, poszedłem tutaj. Piciu. O, mam klucz jeden. Kurwa. O.
Latarkę mam chociaż w końcu.
Dobra, szybko będzie.
W końcu latarkę zasraną mam frajerską.
Jakby co, szuflad nie można otwierać, od razu mówię.
Wiem. O, wodę. Mam tutaj.
O, i mam tego typa.
Masz go?
No. Biegnie do mnie. Bo wiem, że ty byś tak nie chodził.
Dobra, to nie...
Wiem, że ty byś akurat tak nie chodził. No właśnie. On taki zawsze pewny siebie, on zawsze taki pewny siebie chodzi.
Zabił cię?
Nie! Pod drzwiami.
Odłożyłeś klucze dwa?
Nie.
Ja już odłożyłem.
A, to już jest. Czy jesteś tu, dobra.
No.
Tu jest w szufladzie trzeci. Nie, nie zawsze jest, ale często jest.
Dobra, git.
Czyli jeszcze jeden. A i tu jest, kurwa, ostatni, ja pierdolę.
Gdzie? Serio?
Tu ostatni, no. Po kolei wszystkie trzeba. Szybko, szybko, zanim się odcofają. Dobra, otwarte. No kurwa mać. Nie wiem, ja coś popierdoli. Mi się teraz pokazuje cały czas, że Dawid gra w Geometry Dash. To chwilę pokazuje, że Dawid gra w Geometry Dash. On wychodzi i wchodzi z tej gry.
O, wiesz co jest?
Wiem, co to jest. Windę trzeba znaleźć. I ona jest gdzieś obok, pamiętam.
Dinda.
Pamiętam, że ona była obok.
Frajerska.
Czekaj, to było tu.
Ja idę za tobą po prostu.
No i za mną. Ale tu jest zejście na dół. Na początku. O kurwa, nie żyję. Ale się zesrałem, kurwa. Ale się zesrałem, kurwa, ze strachu. Wyskoczył mi, kurwa, no.
Czy ty się zbagowałeś?
No.
Dobra.
Jest.
Tam masz zejście na dół. Zaraz. Tu właśnie. Jeszcze niższe. Latarka. To jest winda, dobra. Klikaj.
Dobra, łatwo.
Uff.
Nie pamiętasz go?
Za każdym razem jest inne. Ale, dobra, LOHL.
A.
Czekaj, kurwa, zjebałem. Miałem to robić tak, to.
A to, okej.
XOR.
Potem mi wytłumaczysz, jak to się robi.
To jak masz na którymś na którymś pokazane, to musisz to samo zaznaczyć na którymś z innych. Znaczy, bo prawo masz pokazane. O. Nie, to jest XOR, A muszę znaleźć, to nie to. LOD 128, dobra, jeden zrobiony. L O N A, zasłaniasz mi.
Zasłaniam ci teraz?
No już nie, ale przed tą zasłaniasz, nie, to jest LD.
A teraz?
Już nie.
O.
Nie będzie na tym, tylko będzie tu. No i znowu zasłaniasz. I zaraz spierdolę przez ciebie.
I'm breaking down. Du, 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 du.
Kurwa, zjebałem. No i masz to swoje śpiewanie, kurwa. Od początku wszystko. Zrobione.
Zrobiłeś?
Prąd, to. Hasło pamiętasz? To było It's hard you.
No, no wiem.
To jeszcze pamiętasz?
No, na luzie.
No, to jest easy.
Na luźnej gumie jak bungee. Normalne chłopaki z mafii, łysi i dobrze ubrani. Za blokiem czekają funky, potem.
Dobra, chodź.
<laughs> Tak. Gdzie ty jesteś?
No już idziemy, chodź.
A już zrobiliś to?
No. To trzeba przecież gate zrobić. Kurwa.
Teraz będzie.
Dawno co nie graliśmy, a już jeszcze pamiętam. To był chyba pierwszy poziom, więc teraz będziemy drugi mieli, czy trzeci. Nie, drugi. Czy nie, czwarty. Nie, pierwszy.
Nie. Nie. O no.
No, pierwszy.
Jakie frajerskie gówno.
I wiesz co to będzie? Nasze ulubione smile.
A, ci frajerzy. Najgorsi. Jesteś idiotą.
Miga, miga, miga. Kurwa, nie żyję. <laughs>
No mówię ci, bo to się trzeba poczekać chwilkę.
No i teraz nie żyjesz. Nie, żyjesz, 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 nieźle.
Nie żyję.
Odbiegnięcia są chyba 3 sekundy, z tego co widzę.
I klucz trzeba było znaleźć, co nie?
Nie, to był korytarz taki.
I klucza nie trzeba było znaleźć?
Nie. Trzeba było znaleźć po prostu korytarzyk na którymś przejściu.
O, już patrzą na mnie śmiecie.
Nie, ach, jak zawsze trzeba patrzeć, czy miga, bo zaraz zginiesz. Nie, tak nie.
Nie zginę, pa. A jednak zginę.
Zawsze musisz patrzeć, czy od razu miga.
<laughs> Dobra, w dupie z tym tam, człowieku.
Jak od razu miga, to zawracasz. Kurwa, człowieku. O kurwa. Trzeba wrócić, otworzyć gate'a? Nie, dobra, otworzył się. Miga, więc nie idź.
No wiem o tym.
Nie, podchodź nawet.
Możesz podejść na kilka.
To git.
No. Ja tamtą stroną idę.
Dobra.
No to zajebiście. Bo akurat stał przy tym wejściu ten śmieć.
Chyba. Albo tu w tym jest korytarz, nie wiem. A no dobra, zrobione.
Zrobiłeś?
No i na station. Znaczy sobie można byle co, ale...
No i luksus.
Nie, kurwa, nie wczytało cię jeszcze czy co?
Nie no, czytało mnie, poczekaj chwilę, bo ty... Muszę jedną rzecz zrobić. Przy koledze odpisać na chwilkę. Pa.
No teraz. A, bo latarki nie wzięliśmy. Masz latarkę?
Nie.
To nie żyjemy, wiesz o tym.
Żyjemy.
No i goni mnie, kurwa, a ja jestem w chwizdu w tyle, bo tobie się zachciało, kurwa, biec.
Dobiegnij.
No to sam to zrobisz po prostu.
Już. Łatwo. Dzięki. I'm breaking down.
O, są nasze pieski ulubione.
Nie gadaj, że ty frajerki.
No.
Nie, proszę cię, proszę cię, nie mów mi. Dobrze?
No zobaczę.
Nie, proszę cię. Nie, to jeszcze nie ma piesków.
Co?
Musimy na razie ten.
Znaczy teraz nie, najpierw musimy to pierwsze, no tak. Ale po prostu wiesz, jest mapa z naszymi ulubionymi pieskami.
Najpierw pierwszy zrobić.
O to mi chodziło.
No tam, to jest tylko nasze ulubieńcy są.
Mam latarkę, tyle dobrze.
Frajerskie.
I pamiętaj, w latarkę trzeba w nich świecić. Bo my wtedy tego nie wiedzieliśmy. Dobrze, Anku. Bo dopiero jak graliśmy już bez odcinka, no to odkryliśmy to.
To rób tam, to ja idę kolejne robić. I'm breaking down. Zrobiłem już jedno.
I robię ostatnio. Jestem przy bramie, więc możesz do mnie iść.
No to nie za brama ci powiem.
A, to ta się nie otwiera, to zajebiście.
Nie.
Nie. A nie, to jeszcze bez piesków jest.
Nie. W ogóle tutaj nie było piesków.
To ostatnie jest z pieskami tylko. Tutaj? Nie. Tak, tu.
Co tu?
Są pieski. Słyszę pieska. Kurwa, piesek! Tu jest piesek. Słyszę go, myślałem, że jest za drzwiami, a on jest tu. Dobra, spierdolił.
Gdzie on jest?
Tu po lewo będzie kolejny. Dobra, mam jeden przełącznik, kurwa.
Gdzie ty żeś polazł?
No tutaj, kurwa, w korytarz. Z którego ty spierdoliłeś przed chwilą.
Gdzie, śmieciu?
Ja mówię, że pieska robisz. <laughs> O, piesek.
Jest skurczybyk. Frajerze. O, piesek! Kurczybyku! O, uciekł śmieć.
A my do niego właśnie idziemy. Teraz stąd przyjdzie.
Drugi.
No i będzie znowu nasz ulubiony piesek, kurwa. Pierdolony.
Trzeba 9 tych gubię zrobić, bo to widziałem już.
No.
Jest, kurde śmieć. Frajer. Idź na niego. Idź tam, no idź, idź, idź. No nie pamiętam, że tutaj było takie coś do kucania, ty.
Co?
Pamiętam, że było coś takiego do kucania. Ile zrobiłeś już?
Pamiętasz? Właśnie robię, kurwa, tylko gdzie to się robi? A, po prostu tak, dobra. No właśnie robię kolejne. Dopiero. Dobra, zrobione. A jest piesek tu. Dobra, mam kolejne. Ostatnie już na tym poziomie. Chodź, wracamy na początek.
Dobrze, spokojnie.
No, idę, idę. Tylko gdzie?
Dobra, co musiałem wyjść.
Dobra. Że ja tam dotarłem, dobra. Dobra. A, dobra, to było to. To chodź najpierw do huba, żeby zapisać. I tutaj właśnie ostatnio skończyliśmy. Tylko nie odcinek, bo odcinek... Kurwa, wcześniej, ty, jak to przyszło? Dobra, jebać tego huba. Zobacz, klikasz na automat i...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
O, dobra, już wiesz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć książek.
krzesło.
Stoły zrobiłeś krzesło. Dobra, to ja to sprawdzę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, dobra.
Dobra, wszystkie są git. Idę do wyjścia. Aha, złapała cię kurwa jakaś. Bo mnie zamknęło się wyjście. Ja i mówić ci kurwa, którędy iść. To zamiast iść za mną, to se kurwa idziesz innymi drogami.
Gdzie ty jesteś?
Zamknięty kurwa, nawet ci nie pomogę, bo kurwa mówiłem ci, którędy iść, to nie. Nie idziesz za mną, tylko se kurwa swoimi drogami idziesz, pod kamerami kurwa.
Jak ja to muszę zrobić teraz?
Normalnie kurwa, masz otwarte drzwi tam po drodze. Nimi musisz chodzić. Idź najpierw resetować kamery.
No to zajebiście.
No kurwa, brawo. Ja już kurwa tam nie wchodzę, bo kurwa spierdolisz. Patrzę na kamerach, czy cię nie ma. A właśnie mam tu trzeba wziąć.
Jestem na kamerach czy nie? Śmieciu.
Nie, nie jesteś na razie.
Nie, to git.
Pójdę po ciebie, bo kurwa ty ten. No i teraz tędy, brawo. Tu jest kamerka, ona cię nie wykryje. Akurat. Czy to trzecia nas nie, dobra, nie jest kamerka.
Frajerze. Jesteś frajerem.
Crowbar weź, crowbar.
No bierz go.
Ja wziąłem. Teraz ty też musisz wziąć.
No po co mi?
Chuj wie.
Nie. Też muszę wziąć.
Nawet nie wiem, po co to jest. No nie wiem, po co to jest. A, wiem, co to jest hotel, to chyba są te ćmy. Znaczy ty o tym akurat nie wiesz, ale chuj to. Patrz, masz backspray, czyli tu musisz ćmy rozpierdalać i masz z nich takiego żelka.
Ah.
A, tu trzeba od najmłodszego do najstarszego wziąć. Obrazy. Szukaj najmłodszego typa i potem najstarszego typa.
To zrób to, bo ja nie wiem, o co chodzi, człowiek.
To jest w miarę stary dziadu.
Śmieciu, zrób to.
To jest młodszy. Nie, nie jest młodszy, na pewno nie jest młodszy. To jest jaki?
<laughs> Co? Co, śmieciu?
A chuj. Jebać. No, to trzeba coś.
Mam nadzieję.
No i po tym poziomie sam nie będę wiedział, co się dzieje, więc chuj.
To już w końcu zrobiłeś to, czy co?
No nie, ale byłem na tym, znaczy, na ten poziom zrobiłem, ale... Znaczy nie zrobiłem, tylko kurwa obejrzałem.
A, otworzyłeś to.
Obejrzałem, kurwa, co ja pierdolę.
No to zajebiście ci powiem.
Dobra, mam ćmę. Mam żelka.
Czemu ja dostałem... Czemu stary ja mam nagle trzy żelki?
Zachowaj żelka, po nim jesteś dużo szybszy. Nie wiem, szybszy i coś jeszcze tam.
Ale ja mam trzy żelki, stary.
No to jedno sobie zachowaj.
Bo się zbagowały te ćmy.
Nie, one się po prostu respią.
<laughs> Łatwo.
No w chuj.
Ale łatwo.
Wiele ci da ten żelek, jak na następnym poziomie zaraz zginiesz. I uwierz mi, wiem co mówię.
O kurde, zjadłem go. Niechcący.
Pierdolę. I do windy. Aha, zniknąłeś u mnie.
Gdzie jestem?
Zniknąłem. Wszedłeś za wcześnie. Kurwa, ja pierdolę, nie, ja pierdolę, że jesteś za mapą.
Powiedz, że zginąłeś.
Stary, bo ja dalej biegnę, cały czas biegnę w miejscu.
Wyjebało cię.
Nie. Jestem, stary, w jakimś czarnym pomieszczeniu.
Nie to, co ja robię.
Masz to? Weź się zrestartuj poziom.
Zestartowałem. I teraz trzeba mi od początku chyba robić, z tego co wiem.
O, dziękuję.
Z tego co mi się wydaje.
Nie.
Nie, dobra, to git. Uff, już myślałem, kurwa, że aż tak spierdoliłeś. Kurwa, nie mogę wejść. Bo, kurwa, jak zwykle stoisz na środku. Bo, kurwa, w tej grze nie może być czegoś takiego, że ten, tylko trzeba, kurwa. No.
Ale nie powinno być coś, że możesz przechodzić przez innych.
Albo, że możesz się bokiem przesunąć. A, dobra, zapamiętaj. Albo ja wpiszę na czat. Mam 201. A, i literki się nie zapisują, trzeba je odnosić. Piesek? Mam pieska, kurwa. Tu są też pieski. O kurwa, idzie mi za...
To nie.
Kurwa, Steam Stealer, zajebiście, kurwa. Miałem kurwa dwie literki. To nie, pierdolona kurwa gra musi mi kurwa Steam Stealera i pieska kurwa naraz dać. Pierdolone kurwa gówno. I dwie literki się kurwa poszły jebać i to inne kurwa literki. Teraz ile? 201, 203, 204, 200. Dobra, idę zrobić te górne. A ty idź zrobić te dwa pozostałe rzędy. Mnie to kurwa ta gra pierdoli. Jeszcze kurwa latarki nie mam, żeby pieska odganiać. Ile to było 202? Nie, 201, 203.
Rzeka. Do dupki.
Dobra. Spierdalaj.
O, mam literkę.
Kurwa piesek, a nie. Kurwa latarki bez latarki, kurwa mać, pierdolona kurwa gra. Gdzie są jakieś kurwa latarki, cwele, cioty? No. A no dobra, to jest YouTube, mogę kurwa mówić C-wordy, P-wordy, N-wordy, pierdoli mnie to w sumie. I po tym poziomie sobie skończymy odcinek.
To nieźle ci powiem.
Ja jestem w lobby chyba. Idę to odłożyć.
Jestem w lobby też, no.
To git.
219 jeszcze odłóż.
Aha, jeszcze 206 było. Sprawdzę, czy mogę? Nie wiem. 206 kurwa, byłem jeszcze 206 powiedzieć, nie 204 tylko. Bo 206 byłem obok. Poczekaj, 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 tam zobaczymy już mój uciek, zaraz będę 206, bo zaraz będę 206.
214, nie? Ej, to weź jeszcze 209 spróbuj znaleźć.
Okej, ale to czekaj.
To ja idę, szukaj.
Tam nie ma, tam nie ma. Sprawdziłem wszystko. O, nie żyje.
Bo co? Piesek?
Nie, ten frajer.
206, co nie?
No ale masz tu to.
209 jeszcze.
Dobra.
Pierdolona kurwa gra. No i zajebiście.
No to nieźle, kurde, frajer stoi tutaj.
Jeszcze kurwa powiedział, hej hej! Kurwa, pierdolony.
No to jest frajer.
Dobra. Ile? 202? To 202 mogę zrobić. 213, 214. I... No tak, 200.
Już.
A i nie, i to.
13, 14 jeszcze, tylko już.
A no faktycznie, po prostu spacja.
Weź sobie latarkę, tam masz na stole.
A gdzie? A chodź w tą latarkę, gdzie? Gdzie mam?
Albo kwiatuszka.
A jest, no na stole.
To nieźle. Myśmy tam były. Jaki tam był? 212, 13, 14.
No, nie, 14, 15. O, nie żyje. Nie żyje. Ale to zaraz sobie sprawdzić, czy zabrałem literkę. W 202. Look up.
Kurde, latarki nie mam, śmiecio.
Kurwa, mówię sami mówili, żebym zebrał, a ty nie wziąłeś. Ty żyjesz dalej?
Żyje, piesek uciekł ode mnie, poszedł za frajer.
No i zaraz zawróci.
Nie. Bo jestem na stole, stary.
Ale zawróci. I teraz nie zejdzie.
Pa, zniknął!
Dobra, to idź, zobacz, jakie tam numery. Sprawdź 202, czy to się? Dobra. Up, czyli tam. Jaki to jest?
11, 12, 13, 14.
A masz spray.
13 i 14. O, spray jest?
Nie, to jest almo to chuj.
Ale to sobie też wezmę. Ja już wypiję. No tutaj to gdzieś powinno być. 13, 14. Jest kurde to gówno.
No, spierdalaj, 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 spierdalaj. A nie, on już za tą stronę idzie, ale zawróci, albo nie, zawróci. Pierdolona gra. Bo będzie szedł za nim. Chyba że znajdziesz. Dobra, pięknie.
O, ty kurde śmieciu! Przestraszyłem frajera.
Ale kebab.
Jakie teraz pokoiki?
Okej, 207 to ty wiesz, gdzie jest 207, a ja jedę do 220.
207 to w tą stronę chyba jest.
Nie, w drugą. To ja pójdę do 207 po prostu.
Albo 220, to?
No, szukaj 220.
Ten, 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 ten.
Tu jest drugi gościu, jakby co.
A 207 masz? Jest. I'm breaking down. Da, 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 da.
Dun, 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 dun. Pa, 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 pa.
05938. Kurwa, nie mam myszkę. A nie, nie, nie myszkę. Kurwa, nie. F. U.
I'm breaking down. Ciekaw jestem, jaki jest speedrun, co nie? Jaki czas jest speedrunu? Jak biegnie skubany.
Kurwa, no F kliknąłem, a nie.
<laughs>
No kurwa, no.
Break down.
A.
Ty po prostu dupy jesteś, no.
Pierdol się, kurwa.
A ojcu tak powiedz.
Dobra, i to było na tyle w tym odcinku. My zaraz znowu w to gramy, ale kurwa, już godzinę to trwa. Z montowaniem jakieś 40 minut wyjdzie, więc.